Coraz bliższy ostatecznego kształtu jest nowy puławski most. Zaawansowanie robót przekroczyło już 90%.
Prace mostowe bacznie obserwują nie tylko fachowcy, ale również laicy. Internet pełen jest zdjęć, także amatorskich, dokumentujących budowę. Aktualnie trwa jeden z najbardziej widowiskowych etapów – podnoszenie pierwszego z trzech elementów łuku.
Zasadnicza część siły jest realizowana przy pomocy siłowników hydraulicznych na mniejszej z tych dwóch wież, które stanowią podpory tymczasowe. Znajdują się tam cztery siłowniki hydrauliczne, które realizują siłę po około 80 ton każdy. Element podnoszony jest na linach wykonanych z 12 splotów ze stali sprężającej. Na tej wyższej z wież znajdują się dwa siłowniki wspomagające. Każdy z nich realizuje siłę po około 60 ton przy użyciu lin złożonych z 7 splotów.
Kiedy element znajdzie się na górze, zostanie przyspawany do wykonanych wcześniej części łuku. Następnie, po wykonaniu niezbędnych ustawień, podnoszone będą kolejno pozostałe dwa elementy. Postęp robót zależny będzie m.in. od warunków atmosferycznych.
W tej chwili przy tak trudnych i niepowtarzalnych operacjach nie rozmawiamy o terminach realizacji. Najistotniejsze jest bezpieczeństwo.
W ostatnich dniach pojawiły się pogłoski o przeciążeniu stalowej konstrukcji, w wyniku czego rzekomo uległa ona wygięciu.
Plotki. Ugięcia są w zakresie sprężystym, jest wszystko pod kontrolą. Geometria jest ustalona przez projektanta. Ugięcia są w przęsłach 6 i więcej, ale to jest wszystko pod kontrolą.
Zgodnie z zapewnieniami nie ma żadnych nieprawidłowości konstrukcyjnych, możemy więc spokojnie czekać na otwarcie obiektu. Według planu powinno to nastąpić w czerwcu 2008 roku. Most o długości całkowitej ponad 1038 metrów i rozpiętości głównego łukowego przęsła nurtowego 212 metrów będzie największą tego typu budowlą w kraju.